Wiele spraw, jeden temat.
Dziś moim Państwa gościem jest Daniel Dan Kowalski, uczestnik dziewiątej edycji programu Love Island Wyspa Miłości. Cześć.
Witam bardzo serdecznie.
Skąd pomysł w ogóle na udział w tego typu programie, powiedz?
To jest taka śmieszna historia, bo kiedyś, jak tam w Anglii byłem, to w ogóle znajomi z pracy nazywali mnie Love Island Dan. Po prostu nie wiem, może poprzez to, jak wyglądałem, jak się zachowywałem. I dlatego po prostu, no, tak wyszło, że w sumie to brat mnie oznaczył tutaj w polskiej edycji. Napisałem w, w ciągu kilku, w ciągu kilku dni tak naprawdę już wylądowałem na wyspie, nie?
I poszło.
Więc bardzo szybko to się wszystko potoczyło, wydarzyło, no i fajnie.
Jak wspominasz pobyt w programie, swój udział?
Fajnie, fajnie, pozytywnie. Na pewno też były ciężkie momenty ze względu na to, że jednak jest to zamknięcie, odcięcie od świata, więc psychicznie na pewno ta pomoc była potrzebna, która jednak była nam udzielana, ale ogólnie bardzo pozytywnie, mówię, miałem negatywne komentarze nie dotykają, dlatego na plus bardzo.
<laughs> Trochę tych komentarzy jednak było. Czy nie przejmujesz się tym hejtem, który tam na twoją osobę się wylał?
Było. W ogóle, ale wiesz co, powiem szczerze, to jest tak, że jak byłem w programie, to słyszałem, ja nawet nie czytałem żadnych komentarzy, ale słyszałem, że były. E, wiem, że moi bliscy znajomi, którzy mnie znają, walczyli, także dziękuję bardzo. Um, ale po wyjściu z programu miałem tysiące wiadomości, z których tak naprawdę może trzy były negatywne.
D M na Instagramie zapełniony.
Tak, tak, było tego dużo, ale mówię, same pozytywne. Ludzie bardzo często mi pisali, że gdyby nie ja, to nie byłoby czego oglądać, nie? Dlatego bardzo pozytywnie.
Co ciebie najbardziej zaskoczyło w Love Island? Tak osobiście.
Co mnie zaskoczyło?
Tak najmocniej.
Kurczę, no nic, jak mam być szczery, no.
Jest coś takiego, czy nie?
No nie, nie byłem niczym zasko- zaskoczony. Gdzieś tam wiedziałem, jaka to jest fabuła, e, więc byłem, jak można powiedzieć, na to przygotowany, nie? Więc, no kurczę, no nie, nie mam czegoś, co by mnie zaskoczyło.
Czy były jakieś momenty, które chciałbyś wyciąć z programu? Po obejrzeniu już, po jakby swoim powrocie z wyspy.
Nie, ja jestem z tych osób, którzy nie żałują tego, co zrobili. Jest to dla nas lekcja, zawsze można wyciągać jakieś wnioski, ale uczymy się na błędach, jesteśmy ludźmi.
Jakie było twoje podejście do związków, miłości przed samym programem? I czy się to zmieniło tak mocno już? No wiadomo, miałeś, masz, masz parę tak dalej z Amandą aktualnie, ale czy ten program może czegoś uczyć, zmieniać?
Mhm. Wydaje mi się ogólnie, jeżeli chodzi o sam ten program i bycie tam, idealne warunki, to naprawdę szybkiego zadłużenia się w kimś, jak najbardziej. Mówię, ja miałem dość ciężką przeszłość e, przez moje kobiety i dlatego nie wierzyłem, że kogoś znajdę.
Jeszcze zwłaszcza w programie, bo to też się wiele osób zastanawia, kurczę, program takie show, nie?
Tak, mhm. No, dokładnie, bo wiele tam idzie jednak po fame, gdzieś tam próbują się na tym wybić.
Mhm.
Um, ale no kurczę, no udało się. Jestem z tą Amandą, układa nam się ok. Wiadomo, ta odległość jest troszeczkę problemem.
No właśnie, jak sobie radzicie z tym?
No jest ciężko, nie? Wiesz, jak, jakby ona mieszkała jeszcze sama, to okej, ja bym tam do niej też jeździł, ona do mnie, a tak ona tylko do mnie przyjeżdża tak naprawdę. Więc no jest troszeczkę ciężko, a jak to będzie dalej, zobaczymy, nie?
Internautki w pewnym momencie porównały cię do Massimo, z Massimo słynnego z trzysta sześćdziesiąt pięć dni tego filmu.
Mhm.
<laughs> jak, jak to skomentujesz? Bo tego było naprawdę dużo i to portale też plotkarskie niektóre o tym pisały. A komentarzy było sporo.
Wiesz co, powiem ci szczerze, że jak wyszedł ten film, dość wiele znajomych właśnie do mnie napisało, dziewczyn, em, że wyglądam jak on, nie? Ja osobiście, no nie wiem, jakieś tam podobieństwo jest, bo jesteśmy wysocy, wysportowani, em, ciemne włosy, wiadomo, ciemna broda, więc podejrzewam, jakbym troszeczkę może tam włosy na żel bardziej ustawił, to, to byłoby, i garnitur założył, to byłoby fajnie, no.
Byłeś w programie sobą, bo nikogo nie udawałeś. To też właśnie wielu osobom się nie podobało, wielu się podobało.
Mhm.
No ale jak jesteś na co dzień? Tak jak w programie, czy, czy spokojniejszy?
Em, Na pewno w programie też troszeczkę byłem taki podminowany tym wszystkim, nie?
Mhm.
Jak najbardziej. Ogólnie jestem bardzo pozytywną osobą, nie obchodzi mnie, co inni myślą, robię to, co mówię, to, co, to, co myślę, mówię to, co myślę i czasami na dobre mi to nie wychodzi, ale nie przejmuję się tym. No, na co dzień też jestem bardzo otwartą, pozytywną osobą. Wiadomo, jak każdy, czasami mam gorsze dni, ale wszystko jest na pozytywnym, z pozytywnym nastawieniem z mojej strony i taki jestem po prostu. Jestem odważny, nie boję się.
Jesteś sobą, nie przejmujesz się tam, co, co tam inni mówią, działasz, robisz swoje.
Mhm. Trzeba być, no trzeba być sobą i nie udawać kogoś, nie? No bo kurczę, no tym bardziej, że tam było reality T V, więc tam, no.
No wiadomo, telewizja też się rządzi trochę swoimi prawami, trochę inaczej to wygląda.
Mhm. Mówię, też oni, wiadomo, nie, nie byli w stanie pokazać wszystkiego, co się tam działo tak naprawdę, nie?
Mhm.
Bo wiadomo, cały dzień, dwadzieścia cztery godziny, w czterdzieści pięć minut, czy ile tam odcinek trwał, no to było troszeczkę nie lada wyzwanie dla nich, więc ja też wiem, ja tam byłem i widziałem, więc wiadomo, jest troszeczkę różnica, nie?
jedenaście lat w Anglii spędziłeś, tak? jedenaście, dobrze mówię?
jedenaście i pół, no.
Tak. Gdzie się lepiej żyje? W Anglii, w Polsce?
Szczerze, naprawdę bezkonkurencyjnie żyje się lepiej w Anglii. Tam jest państwo bardziej dla, dla ludzi, że tak powiem, nie kradną na każdym kroku, nie o, o, zabierają od nas i tam naprawdę pieniążki leżą na ziemi, tylko trzeba wiedzieć, jak je podnieść. Jest troszeczkę, że tak powiem, bardziej depresyjnie, wiadomo, bo ta pogoda nie jest taka fajna.
Ale jest też inny mental ludzi na pewno.
Mhm. Jest inaczej. I tam przychodzisz na ulicy, ludzie tam nawet nie znasz kogoś, patrzysz, hello mate, you're right, i wiesz, przywitają się, tak, to jest takie normalne, nie zdarzają się jakieś bury też, wiadomo, ale jest takie pozytywne nastawienie bardziej.
Tak można porozmawiać. No tutaj by było zaraz, co gości ode mnie chce, nie?
No dokładnie, to tak jak się patrzy, to tak, na co się patrzysz? <laughs> Nie? Od razu ludzie się odpalają, ja sam też tak mam, nie mówię, że nie czasami, nie? I na pewno tu umiem, jak przepuszczam ludzi na pasach, jadę samochodem czy coś, nie ma dziękuję, zapomnij. A w Anglii zawsze, zawsze machnie, podziękuję, czy jest to facet, czy kobieta.
No tak, nawet, nawet jak byłem w tamtym roku w Londynie, to tak samo nawet z, jak z chodnika schodzą, to też przepraszają, że, że tutaj nie było przejścia i tak dalej.
Mhm. Na pewno dużo moglibyśmy się od nich nauczyć, e, wydaje mi się, no ale też ciężej nam się żyje w Polsce, więc może to też jest dlatego troszkę wpływa na ludzi, nie?
Utrzymujesz kontakt z uczestnikami tej dziewiątej edycji Love Island?
Z niewieloma tak naprawdę, wiesz co? Na wielu się przejechałem. Nie będę ukrywał, bo całkowicie inni byli w programie.
Inni poza.
Tak, a teraz jak wyszliśmy, pokazują prawdziwe twarze. Teraz odciąłem się kolej, od kolejnych osób i... Bo przykro mi, przykro mi, że ludzie mnie okłamują po prostu, bo to wychodzi. Dlatego ja jestem szczery.
No tak, no prędzej czy później.
Tak, ja jestem szczery do bólu. Jak albo się komuś podoba, albo nie. Ja nie udaję.
Mhm.
I, i jedni, jedni po prostu...
No i tak samo, żeby lepiej, żeby ktoś powiedział, niż, niż tam ukrywał.
Ja to zawsze mówię.
Mhm.
Wiesz co, wolę, żeby mnie zabolała twoja prawda, niż żebym za plecami się dowiadywał, co o mnie gadałeś, nie?
Mhm.
Bo to jest, to jest słabe, a ludzie tak robią po prostu i za plecami wypisują, za plecami lajkują, że tak powiem, i, i w twarz mówią co innego. Miałem z taką osobą, przyłapałem na jakieś tam rzeczy, które mi się nie podobały, ja wprost powiedziałem tej osobie, ona mnie przeprosiła, powiedziała, że to nie tak miało być, a teraz dalej robi to samo, nie?
Nic się nie nauczyła.
Nic, nie, naprawdę. Także mówię, ja, ja też jestem taki, że ja, ja wiem, że lu- jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy, więc daję ludziom tą szansę, że tak powiem drugą szansę, ale jak już drugą zmarnują, to dziękuję, do widzenia, nie? Nie ma, nie ma. Trzeba ostro, trzeba ostro z ludźmi, bo trzeba kochać siebie.
K- krótka piła.
Krótka piłeczka, dokładnie.
Yy, chciałbyś w przyszłości brać udział w innych jeszcze programach?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Jesteś taką osobą, która się do telewizji raczej nadaje bardzo mocno.
Mhm. Ta, ja powiem szczerze, że może też troszeczkę, troszeczkę śmiesznie zabrzmi, ale czułem, że zostałem stworzony do wielkich rzeczy i mam swoją szansę. Wiadomo, po Love Island nie jestem jakąś gwiazdą wielkiego formatu, ale jest to dobry początek, prawda?
Tak.
I teraz wam zdradzę tak, że w środę i czwartek nagrywam, e, nagrywamy teledysk e, do piosenki tam znajomego, nie będę za dużo zdradzał, ale będzie teledysk, będzie fajna fabuła.
O. Wszystko w swoim czasie zobaczymy.
Tak jest, niedługo będzie. No i wiadomo, no kurczę, no mam zaplecze w tym M M A, prawda? Więc no te friki. Friki są fajne, e, trochę patologia, ale też nie muszę być takim patologiem. No i jak tam się dostanę, to było fajnie, nie?
No tak, ma, ma to jednak rozgłos, ludzie to oglądają.
Mhm.
No ma to tam taką fajną otoczkę. No i mamy przecież już chłopaka ze Szczecinka, który tam wszedł i wszystkich rozwala po kolei.
Dokładnie, dokładnie. Mówię, mamy Meduzę, który ze Szczecinka tam coś błyśnie, więc mamy Taziego teraz. Ten czas na mnie.
<laughs> Szczecinek idzie za ciosem.
<laughs> Tak jest, tak jest. Musimy korzystać i po prostu rozgłosić troszeczkę ten Szczecinek, bo jest piękny.
A top model?
Wiesz co, gdzieś tam padały właśnie te pytania. Nie oglądałem ogólnie edycji, jak to wygląda, czego oni oczekują od ludzi. Um, nie wiem, czy ten mój wygląd, te tatuaże, czy by pasowały po prostu, nie? Ale zawsze to też jakiś pomysł. Chociaż w sumie patrząc na Stiflera na przykład, on też jest wydzierany, nie? A teraz w Ameryce gdzieś tam był na tym e, show, pokazać coś.
S- Stifler też popularna osoba.
Mhm, tak, robimy live na TikToku, tam gadam z ze Stiflerem. Ostatnio z Laluną też live robiłem, <laughs> także też na TikToku staram się troszeczkę.
Gdzieś tam w tym show biznesie jednak przebywasz.
Tak, tak, poznaję ludzi. Um, ostatnio z Najmanem na, na macie trochę byliśmy tam na tej siłowni. E, Tazi też chodzi na siłownię, tą, którą ja, którą ja chodzę, więc, więc po prostu bycie w tej Warszawie jest najważniejsze, bo tam jednak, gdzie człowiek nie pójdzie, są, są, są znajomi ludzie. Ostatnio z Kubą Wojewódzkim i Martyną Wojciechowską rozmawiałem również, także
Kurde, ciekawymi osobami się otaczasz. <laughs>
no mówię, no mówię, po prostu to, że tam jestem i poznałem jakichś tam ludzi, poznaję przez nich innych ludzi, nie? I fajnie to wszystko łączy się w całość, nie?
No tak, na pewno w Szczecinku byłoby o to ciężej.
No mówię, przyjechałem z Anglii na chwilę do Szczecinka, siedziałem tu miesiąc i taka depresja moja pała, mówię, co ja mam robić, nie mam co robić, nie?
Miasto ładne, no ale no, dla młodych osób takich, które chcą coś robić, no to nie, nie za dużo alternatywy jest.
Mhm. Piękne miasto. Tak, jedyne co powiem, nie bać się, trzeba iść za ciosem, jeżeli jest szansa, trzeba stawiać wszystko na jedną kartę i po prostu korzystać.
Daniel Dan Kowalski, dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Wiele spraw, jeden temat.